Cześć, siemanko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy do posiocio nawozy na łąka. Miał dziadek kupić e, ile tam, cztery worki chyba se chciał posiać na hektar, hektar łąki, ale tu jest na razie bardzo ważna rzecz, bo
Bo mamy bardzo fajną paczkę.
tak, paczka ze strony, którą tam Agata też prowadzi, Pomaga, pomaga coś tam na niej.
No. Ja tam bardziej na Instagramie siedzę.
No, prowadzi Instagrama ze strony Farmer.
By Passion. <laughs>
No, tu macie odnośnik do tego, postaram się tu wkleić link. I co nam tu przysłali, Agata? Ty pewnie wiesz, no.
No, same fajne rzeczy.
Tyś to załatwiała.
Ja jest już podekscytowana.
A musisz po nóż lecieć. Dobra, otwieraj to, Agata.
Zaś ty nóż.
No.
Tu trzeba ostrożnie, bo nie wiadomo, co tu mamy.
Nie przerżnij mi tej bluzy.
Nie słyszę, że ty tam nie wiesz, co tam jest.
Cześć.
Ale masz fajny Anzug.
Ciekawe, czy będzie pasować.
Musi.
To na bok. Koszulka, widzę. Koszulka. Tu mamy co? Kubek chyba.
Kubek! Kubek z czym? Uuu, z Ursusem.
No, fajny. Patrzcie, jaki fajny.
Koszulka z Johnem.
John Deere'em.
No, M K to tak akurat na ciebie.
Otwórz, obejrzymy.
Takie granatowo. A na filmie na pewno wyjdzie czarno.
Dwa kubki chyba są.
Dwa, no. Jo, ten wiera jo. Ten wiera jo.
Co to masz? No, z farmera. No.
Ten wiera na pewno jo, będzie pasował do mojej twarzy.
Fajny. Ja. Nie szczaskaj. No, będzie chyba rozmiar.
Wleziesz.
Bluza mogę przymierzyć. Koszulki na razie nie przymierzam, bo nie da się tu seblyką. Jako tu bluza jeszcze jest? Daj ten kubek tu.
I mamy tu jeszcze, uwaga, uwaga, bluza z Deutz-Fahra.
To tako sportowo bardziej.
No, tak sportowo. Fajno.
No. Pokaż ta druga. Tam widać, że trochę wielko chyba będzie. No nie wiem. Tako cienko jest.
No, ta jest taka cienko, bo to jest z dwóch drukarni.
No.
I ale ta jest widać inno. Ta jest już tako porządno. No, to jest sztosik. To jest...
No też, też nie ma grubo.
Ale fajno jest.
Ale widać chyba, że wielko trochę. Pokoż, przymierza to. Póki Jerzyk czysty.
<laughs> No, jest wielko.
No wielko, przecież mam jeszcze jedna bluza pod spodkiem.
Nie będzie wielko.
Nie ma wielko.
Nie będzie wielko.
Trochę jest za wielko. M K by musiał mieć. To jest L K?
Nie, to semka.
Wydaje, że to jest X L czy coś tam.
Nie, nie, to ta jest większa, bo z jednej tej, z jednej drukarni była zaniżona rozmiarówka.
Aha. No ale ogólnie jak chcecie mieć taką bluzę, to
Ale ta jest fajna. Nawet ci do tego tych galotów pasuje.
no tu macie link do tej strony, jakie są zamówienia. Ewentualnie możecie pisać tam od razu do Agaty, Agata też się tym zajmuje, ona tam przekoża.
To może od razu do Dawida Rusieckiego. No.
No, albo do Dawida. A Agata też umie przekozać, tam na Instagramie możecie pisać.
No.
Instagram jak się nazywa?
No, na Instagramie jest dużo. Już no, nawet ludzie wysyłają zdjęcia.
No, na Instagramie Farmer by Passion. Wszystko będzie, będzie linki do tego.
No, także generalnie jest fajnie.
No.
I nawet można se, tak jakby to ująć, mm, spersonalizować zamówienie na bluza. No, na przykład już tam było na tym Instagramie, że była czarna bluza, to był napis klas i tu było jakieś gospodarstwo rolne, coś tam, coś tam i każdy miał swoje imię. Na koszulkach tak samo.
Zróbmy zdjęcie na Instagram.
No, także fajniutko.
Kupiłeś te prochy?
Ja.
I pojadymy posiać prochy.
Nie kazałeś mi odnieść.
Ja mam tu. Tak samo. Wczoraj też się o kurde. No trudno ty.
Jak Agaty przez próg. <laughs>
A tu koło tego też jednak tam szkoda sypać, tam gówno rośnie.
Ja.
Już lepiej tu więcej kopać. Trzeci dzień siocio nawozów pod rząd. Dzisiaj będziemy sypać na łąki. Na te, co zbieramy z nich siano. Już trochę tego ubyło, bo też zlikwidowali e, pora koni. Kiedyś chyba było sześć, czy nawet siedem. Teraz jest no cztery. Agata jedzie ze mną, bo korona ferie mają.
No bardzo. Matura ferie.
Nie chce jej się uczyć, to woli jeździć ze mną traktorem.
No.
No.
Wszystko byle nie to.
Tu będziemy sypać. Przy okazji może wezmemy też lina i powyrywamy te pnie, bo tu wykarczowali koło słupów i został taki pień. Tu też niby mieliśmy posypać, ale tu jest za mało, tu nie, ani nie wjeżdżą. No by wszystkie te stare łąki to by trzeba przeorać. I ten. I na nowo trowy zasiać, bo taki kurestwo to jest, że szkoda gadać. Tam też jakaś studzienka jest, że szłoby ją wykopać. Niby jakieś ruchy tam idą, ale to nikt nie wie, z czego to jest. Dziadek coś tam dzwonił na kopalnię. Nic nie wie, nic nie wiedzą o tym. Tu jedno drzewo jest do ścięcia. E, to taki pochyłe, bo zawsze cień robi. I tam gorzej trawa rośnie i siano w ogóle. Nie chce schnąć, trzeba wygrabiać stamtąd. Dużo roboty. No a dzisiaj mamy czwartek. Kiedy jest czwartek, dwudziestego szóstego marca.
Szósty.
Dzisiaj akurat skończyliśmy wcześniej robota. Ze względu na tego koronawirusa mamy skrócony czas pracy. No to akurat jest więcej czasu, żeby sobie porobić.
No.
Bo muszę jeszcze robić z opryskiwaczem. Tam dziela belka tak, że jak zamknę dwie skrajne e, końcówki, to będzie wtedy piętnaście metrów. No i muszę zrobić tak właśnie, żeby tam było odcięcie i można było pryskać na piętnaście metrów. A tak to sobie na kukurydzy. Kukurydza pojedziemy na dwadzieścia jeden metrów, zboża na piętnaście i tam wychodzi trzy metry. Jedna ścieżka dodatkowo, czyli na osiemnaście by się machnęło. Przygotowane pod uprawa kukurydzy, pod siew kukurydzy. Tu taki kąsek mały, ten lasek mi przeszkadza, ale tam też już wyrąbali drzewa pod słupami. To w przyszłym roku jakby da orą, to se to zaorą. Będę miał połączone te cztery pola.
To był taki słup jeden i jak go kopali, to koło niego był kamień graniczny. Wyjebali go jakoś na środek, tak go względnie według geoportalu pomierzyłek. O, jadą jakieś gruszki.
Wow, wow.
A, zjadymy na bok. No. No i ale gościu miał jakieś pretensje ponoć, że coś tam, że słupki mu wyorołek, bla bla bla. A jeszcze jeden środkowy też tam był wyorany, ale to już nie jo. Leżał tam odkąd mam to pole. Co jeszcze? A, na końcu jeden to wyorałek, bo go nie było widać, a łączyłem te pola, żeby se umiał rozsiewać tym. No przejeżdżać z opryskiwaczem. No to tamtego wyorałek, ale wsadziłem go w to samo miejsce, bo widziałem, że, że wyskoczył po prostu, nie? No ale to tak dygłem go, no bo ani pług się nie ten, zabezpieczenie nie poszło, nic takiego. Dobra, zaraz będziemy na łące. Nie wiem, Agata, możesz wyskoczyć trochę i ponagrywać z...